A teraz przed nami zaprezentuje się grupa kolędnicza z szopką działająca przy świetlicy wiejskiej w Połomiu Dużym. Chłopcy są kolędnikami od dwa tysiące czwartego roku, występowali w różnym repertuarze kolędowym, a z programem Kolędnicy z szopką występują po raz trzeci. W roku dwa tysiące dziesiątym w Lipnicy Murowanej zajęli pierwsze miejsce. Opiekunem grupy jest pani Beata Daniec. Serdecznie witamy na scenie w Lipnicy.
Panie gospodarzu, panie gospodarzu, wskaż nam kolędować, wskaż nam kolędować. My ci opowiemy, my ci opowiemy, my cię ucieszymy, my cię ucieszymy, że na twojej roli, że na twojej roli złoty puzik stoi, złoty puzik stoi, a przy tym puziku, a przy tym puziku cztery konie siwe, cztery konie siwe, na siodłowym koniu, na siodłowym koniu siodełeczko z miedzi, siodełeczko z miedzi, a na tym siodełku, a na tym siodełku sam Pan Jezus siedzi, sam Pan Jezus siedzi.
Przyszli my tu po kolędzie. A czy wam państwo za urodzę nie będzie, sam Pan Jezus chodził po kolędzie. I my ludzie grzeszni, też tu po kolędzie przyszli.
Gloria, gloria in excelsis Deo. Przy drodze jest szopa zła srodze, a w niej się rozgościła Matka Jezusa miła, Matka Jezusa miła.
Uważajcie ludzie, bo król Herod idzie.
Oto jestem Herod, słynny król całego świata. Pode mną nie ma siostry ani brata. Do mnie należy Rzym, Egipt, Persja. To wszystko moje. Oto jestem król spod słońca, jasno otoczony księżycem i gwiazdami. Wszystko, wszystko mam pod stopami.
Jasny królu, słońca bracie!
A cóż tam nowego macie?
Przybyli tu trzej królowie w złotych koronach na głowie. U stóp pałacu czekają, o wstęp proszą. A na zapytanie, jaką odpowiedź mam im postawić, panie?
Niech wejdą na przesłuchanie. Ach, cóż za szczęście dziś spada na mnie. Przybyli tu trzej królowie, w złotych koronach na głowie. Pewnie mi nowego coś wróżą.
Królu cesarzu, krwawy mocarzu, my idziemy z dalekiego wschodu szukać króla żydowskiego rodu. Słyszeliśmy, że oto tu, w twoim kraju, narodził się Bóg, to znaczy król żydowski, Zbawiciel świata. Idziemy się mu pokłonić, ale nam gwiazda znikła na niebie.
Co? Król powiadacie? Ja, ja jestem król nad królem, mocarz nad mocarzem. Przed moim majestatem wszyscy padniecie na twarze. A więc idźcie i go szukajcie. A drogą powrotną oznajmijcie mi i ja pójdę, pokłonię się mu. Sługa, gdzie jesteś?
Jestem, panie.
Zawołaj mi tu Żyda rabina, Mojżka Garbatego. On mi opowie coś nowego.
Żydzie rabinie do królewskiej jegomości!
A już go idę, już go idę, tylko nasmaruję konia i napoję wóz.
Sługo, zawołaj mi Żyda rabina!
Żydzie rabinie do króla Heroda!
Już go idę, już go idę.
Sługo, zawołaj mi Żyda rabina, mówię po raz trzeci. Bo jak nie przyjdzie, to każę go powiesić.
Żydzie rabinie do króla Heroda! Mówię po raz trzeci, bo jak nie przyjdziesz, to król każe cię powiesić.
Jak nie mają wiesać zaicki zabrony, to już go idę, już go idę.
Żydzie rabinie, jeździsz po moim królestwie. To i ty będziesz wiedział, gdzie się narodził Bóg.
Taki wielki król być, a taki głupi, nie wiedzie, gdzie się Bóg narodzić. No, Bóg się narodzić w polu, na zagonie. Przyszły baby, dzieci z miskami, z nożami, chcieli Bóg, nie ma Bóg.
Żydzie Mojżku, nie kpij sobie z tak króla potężnego. Czyż nie widzisz berła i korony jego? Mów, gdzie się narodził Bóg.
O, a Bóg, a no to go całkiem inna sprawa, gdzie on się narodził. To ja ci powiem. Bóg narodził się na bukowcu w lesie. Być takie wielkie drzewo. Przyszli drwale z siekierami, z toporami, chcieli Bóg, zawiesili go do troca, a z desek zbili sroca. I był go Bóg, nie ma Bóg.
Rabinie, nie bądź tak ogłupiały, bo jak ci rąbnę berłem, rozlecisz się cały. Mów, gdzie się narodził Bóg.
No, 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 ale ja nie wiem.
A któż go wie?
A, a mój ojciec go wie.
Gdzie jest twój ojciec?
A mój Ojciec sto lat temu, jak go umarł, jak go wieźli pod bramą świętego Pietra, to drzewa mu się kłaniały, to byki fruwały. A święty Pieter się go pyta, czy nie ma jakiego grzeszyka. No to on mówi, że nie ma, tylko że ubrał skórę z czarnego byka.
Żydzie rabinie, gdzie się narodził Bóg, Mesjasz, król żydowski?
A, a król żydowski, a to, to on przecież w mojej Biblii jest. No ale moja Biblia nie wyprano, nie wyprasowano, trzeba by było Biblię wyprać, wyprasować, by się by go było lepiej wyczytywać. Kartka pierwsza, strona ósma, lat cztery tysiące. A nie wiem, wasza królestwo moc, bo może by to trochę więcej. Król żydowski, Mesjasz, narodził się w stajence Betlejem. Był tam osioł, był tam wół i on tam salcie po cebulę był.
Żydzie, możesz odejść. Oto jestem świata król, tysiąca rzek, tysiąca pór w moim kraju. A rycerstwa sto milionów. Sto milionów pokłonów mi składa, gdy idę, lud czołem pada. Kto się do mnie zbliża, moja moc go poniża. A dla Boga podbicia potrzebne mi jest wieczne życie. Więc gdy nadejdzie trwoga, postawię się do Boga.
Mój przyjacielu, bracie miły, dziecię maleńkie, bezbronne i słabe. Każesz to zniknie dotknięte od stóp twych wieży. Czasu masz mało, działaj zatem szybko.
Sługa!
Jestem, panie.
Zbierz wojsko, jedź do Betlejem, pozabijaj wszystkie dziadki moje, ani mego syna nie zostawiaj. Bij i morduj śmiało, choćby dziecię dwa lata miało, a żeby nie powstało.
Rozkaz, panie. Jak rzekłeś, tak też się stanie.
Ach, biada, biada mi Herodowi, utrafionemu tak wielce królowi.
Gloria, gloria in excelsis Deo, powiadam ci, królu tyranie, zginie twoje królestwo, zginie korona i przyjdzie śmierć nieproszona.
Idź precz, widmo przeklęte!
Królu Herodzie, rozkazy, rozkazy surowo wykonane, góry i doliny już krwią polane.
Ach, dzielni jesteście rycerze, ja zawsze w was wierzę. Jeno nie wiem, co się ze mną dzieje, bo się korona na mej głowie chwieje. Jeno nie wiem, co się ze mną dzieje, bo się berło w mej ręce chwieje. A któż to się tam plącze po moich komnatach?
To ja, sucha pustucha.
Siedem lat za tobą chodziłam, siedem par butów zdarłam, aż cię tu, w tej nędznej chacie znalazłam. Na rozkaz boski mam ściąć łeb królewski.
Ależ pani, bądź litościwa, daruj życie.
Nic nie daruję. Zimne jest moje serce, zimne są moje uściski. Biorę ja nawet dziecię z kołyski. Ja panny młode spod ołtarza biorę.
Dam ci berło.
Nie!
Dam ci koronę i moją żonę.
Nie!
Pani wór złota, pani daruj żywota.
Nie!
Chociaż rok życia, chociaż miesiąc, chociaż godzinę, chociaż se...
Nie! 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 Nie!
Bracie kolego, doczekałem się tego. Do piekła zabrać cię muszę. I już ja ci tam Jezus wysuszę. Królu Herodzie, za swe zbytki chodź do piekła, boś ty brzydki.
Teraz będzie Żyd tańcował, Żyd tańcował, Żyd tańcował, bo już zjopał króla sową, króla sową, hej!
Żydzie, Żydzie, Mesjasz się rodzi, Mesjasz się rodzi, więc gotowie, więc gotowie przywitać się godzi. Więc gotowie, więc gotowie przywitać się godzi.
I o starego Pana Boga jak najlepiej umiem, jak najlepiej umiem, ale tego maleńkiego wcale nie rozumiem, ale tego maleńkiego wcale nie rozumiem.
Żydzie, Żydzie, wnet cię naucę, wnet cię naucę, jak cię z przodu, jak cię z tyłu, tą pałą wymucę, jak cię z przodu, jak cię z tyłu, tą pałą wymucę.
Bye bye, bye bye, bye bye!
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, aby się wam rodziła pszonicka i groch. W każdym płotku po dzieciątku, a na piecu troje. W oborze, w komorze i wszędzie, gdzie daj Panie Boże. Dnia
Jednego o północy, gdym zasnął w wielkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wkoło mej budy słońce świeciło. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wkoło mej budy słońce świeciło. Ja czym prędzej się zerwałem i na innych zawołałem, na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by stali czym prędzej mówić pacierza. Na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by stali czym prędzej mówić pacierza. Nie zaraz się podźwignęli, bo byli bardzo Zasnęli, ale ich po trochu wziął za czuprynę, by wstali przywitać Boga dziecinę. Ale ich po trochu wziął za czuprynę, by wstali przywitać Boga dziecinę. Pastuszkowie hej, dość radości tej, wracajcie do zagrody pilnować swojej trzody. Pastuszkowie hej, pastuszkowie hej, wracajcie do zagrody pilnować swojej trzody. Pastuszkowie hej, pastuszkowie hej, więc już idziemy, państwa żegnamy. Swą rączką Jezu drogi nasz kraj i lud ubogi błogosławić chciej, błogosławić chciej. Swą rączką Jezu drogi nasz kraj i lud ubogi błogosławić chciej, błogosławić chciej.